I'm just trying to be a good boy, mama, but all my friends wanna ski all summer. If I get lost, I'm the one to blame, 'cause I keep finding myself on Hudson Lake.
Kochani, zapraszam na tygodniowe koło losu na czas od dwudziestego trzeciego do dwudziestego dziewiątego maja. Przechodzimy do bliźniąt. Energia właśnie bliźniąt nas obowiązuje. Tak więc od bliźniąt rozpocznę. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym bliźniętom. Słońce, no proszę, słońce w bliźniętach i słońce w tarocie dla, bliźni-, dla bliźniąt. Kochane bliźnięta, to jest wasz czas, to jest czas, w którym absolutnie wiele spraw się powiedzie. To jest czas, w którym poczujecie słońce w sobie, przede wszystkim w sobie i oczywiście wokół was. Bardzo dużo sytuacji na waszą korzyść. Zdrowienie, praca, osiąganie pracy, dobrej pracy, dobre finanse, bardzo dobre relacje z innymi ludźmi, zakochanie się. Generalnie słońce pokazuje sukces i zadowolenie we wszystkich aspektach waszego życia. To jest czas wyjątkowy i to jest czas, w którym właśnie nie tylko manifestujecie, ale wdrażacie wszystko to, co jest najbliższe waszemu sercu, co wam służy, co jest wam potrzebne i w takim właśnie klimacie ten tydzień spędzicie. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym rakom. Paź kielichów. Drogie raczki, nieboraczki, e, jakieś takie zakochanie, takie młodociane uczucie się pokazuje, więc może być istotny jakiś tutaj młodszy mężczyzna z waszego trygonu, czyli rak, skorpion bądź ryby. Jeśli nie, to wy znajdziecie się w takiej energii, energii kogoś, kto właśnie potrzebuje takiego świeżego powiewu uczuć, jakiegoś zakochania. To również przy okazji właśnie tego, że jest to karta uczniowska, studencka, również dobry czas na to, żeby się takimi sprawami zająć. Być może niektóre raki właśnie zakochają się podczas pobytu na uczelni, w szkole, podczas jakichś kursów. No generalnie ta młoda energia wam będzie towarzyszyć, być może niektórzy przeżyją drugą młodość, może niektóre raki wyznają, będą w stanie wyznać sobie ponownie jakieś uczucie, albo po prostu sięgną po coś, co ewidentnie kojarzy wam się z waszą młodością. No generalnie ta młoda energia będzie was w tym tygodniu prowadziła. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym lwom. Koło fortuny. O, to jest to, jest to, co uwielbiają lwy, czyli po prostu trochę hazardu, trochę, trochę pchnięcia spraw naprzód, trochę ryzyka. No generalnie koło fortuny pokazuje, że to życie się kręci. Sytuacje są dynamiczne. Jeżeli coś nie wychodziło, to teraz wyjdzie. Jeżeli z, czym, z czymś był problem, to teraz ta sytuacja rozwiąże się korzystnie. Generalnie będziecie w takim ruchu, będziecie pobudzone do działania, będziecie sięgać po to, co ma dla was świat, rzeczywistość i pokażecie właśnie światu jako dumne, najbardziej dumne zodiaki ze wszystkich, jakie są. Pokażecie właśnie, na co was stać i pokażecie innym, że wy chcecie tego i tego i tak ma być. <laughs> Tak więc drogie, drogie i kochane lwy, to jest zdecydowanie wasz tydzień. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym pannom. Karta głupca. Nowy początek, nowe rozdanie, optymizm. E, wręcz bym powiedział taki optymizm niezmącony niczym. Po prostu nie jesteście w stanie się niczym zrazić. Nikt wam nie zepsuje nastroju. Nam właściwie, bo ja również przecież panną jestem. Generalnie no, taki optymizm po prostu i taka radość życia, że no po prostu pędzicie, pędzicie, a nawet kroczycie, niekoniecznie pędzicie, ale wszystkie panny po prostu będą na przekór, na przekór y, nudziarzom, na przekór osobom, które mają jakieś negatywne tendencje, myśli. No po prostu nic was nie zrazi. Panny robią swoje, z optymizmem spoglądają w przyszłość, robią to, co do nich należy i ten optymizm niejedne drzwi pannom otworzy. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym wagom. O proszę, mm, duet kart wyszedł i to dosyć taki nietypowy.
Bo mamy dziewiątkę monet i mamy też dziesiątkę mieczy. I teraz tak, dajcie mi się, drogie wagi, zastanowić, co tam się u was dzieje. Z jednej strony świetnie, no bo jest wyraźny dochód, przychód, jeżeli chodzi o finanse, zadowolenie, no niemalże pełnia, przy dziewiątce to jest prawie, prawie pełnia, czyli to jest prawie ten stan, który jest doskonały, niemal doskonały. Również tutaj właśnie sprzyjanie poprzez energię ziemską, byk, panna, koziorożec. No generalnie te sprawy finanse się świetnie mają, sprawy finansowe. Z drugiej strony ta dziesiątka mieczy, czyli koniec jakiegoś cyklu. Koniec jakiegoś cyklu, gdzieś trzeba będzie się też poddać, z, z czegoś zrezygnować, coś odpuścić, coś lub kogoś, więc może po prostu puenta jest taka, żeby zachować to dobre prosperity i ten czas, w którym możecie się rozwijać, trzeba będzie po prostu niektórym sprawom powiedzieć dość. Trzeba będzie też jakby, o, w ten sposób. Żeby pozwolić na to, żeby ten sukces się zamanifestował w pełni, trzeba będzie pewne sprawy pożegnać. Pożegnać po prostu i przyznać same, musicie przyznać same przed sobą, że po pierwsze, z pewnymi osobami bądź sprawami może wam być już nie po drodze. Pewne porażki, które gdzieś tam mogły mieć miejsce, nie wpływają na was, wręcz przeciwnie. Jak to gdzieś usłyszałem, każda klęska jest nawozem sukcesu. Więc trzymając się właśnie tego, tej puenty, tej myśli, zapamiętajcie sobie, że nigdy nie jest tak, że coś jest dramatem, coś jest rozpaczą. Po prostu niektóre rzeczy muszą się zakończyć i ten czas właśnie Słońca w znaku Bliźniąt będzie sprzyjał temu, żebyście sobie uświadomili, uświadomiły, co tak naprawdę wam jest do życia niezbędne, potrzebne, a co już absolutnie wymaga pożegnania i wywieszenia takiej białej flagi, gdzie po prostu już uznacie, że hello, dobry świecie, zabierz to ode mnie, ja już tego nie chcę, mam swoje cele, pragnienia i na tym chcę się skoncentrować. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym skorpionom. Księżyc. Drogie skorpiony, przede wszystkim e, chciałem powiedzieć, że ważne będą dla was noce. Być może jakaś istotna refleksja się pojawi właśnie tą późną wieczorową porą, porą nocną. Być może pewne sprawy trzeba będzie obejrzeć z kilku stron, bo to od, światło odbite niekoniecznie pokazuje wam pełnię sytuacji. Może trzeba będzie coś zweryfikować, coś zobaczyć, przyjrzeć się temu, ale generalnie to jest jakby cały czas mam takie wrażenie, że skorpiony w tym czasie Trochę tych hiperaktywnych bliźniąt, mimo, mimo tej energii napędzającej, będą gdzieś bardziej intro, wewnątrz, w sobie. Będą istotne właśnie takie, takie kontemplacje związane z wami, z wami samymi, no bo w końcu księżyc, karta raka, czyli właśnie przypływ tych uczuć, emocji, rozważań wszelakich, więc może też jakiś rak w waszym życiu jest istotny, zodiakalny, który będzie wymagał jakiejś uwagi albo od którego będzie zależało coś istotnego. No w każdym razie te uczucia mi się zarysowują wyraźnie. No i też weryfikacje pod kątem tego, żeby być pewnym co do pewnych, co do niektórych wyborów, co do po prostu sytuacji, więc no taki czas, taki czas, ale nie czuję jakoś tego negatywnie, po prostu będziecie bardziej skoncentrowane na sobie, na waszym wewnętrznym świecie, bogatym świecie, tak mi się od razu pokazuje. No i przy okazji tego bogactwa gdzieś w drugiej dłoni e, karta cesarzowej mi się tutaj pokazuje, więc być może kluczem do obfitości jest to, żeby właśnie e, troszeczkę, jak to śpiewała Maryla Rodowicz, wsłuchać się w pierwotny rytm. Coś, coś w tym stylu, kochane skorpiony. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym strzelcom. Karta świata. Strzelce się otworzą, otworzą w sposób jeszcze większy niż do tej pory na rzeczywistość, na świat, który je otacza, a może przede wszystkim na ten świat, mikroświat, którego, chciałem powiedzieć, hodują, nie wiem czemu, ale któremu poświęcają swoją uwagę, który jest dla nich istotny. Tak więc, drogie strzelce, wszelkiej maści otwieranie się, czy, czy to właśnie na zasadzie jakiegoś procesu psychologicznego, czy chociażby wychodzenia poza granice własnego komfortu, czy nawet na zasadzie domykania pewnych wydarzeń, cykli, no bo to też jest karta, która wieńczy pewne dzieła, sytuacje, pewne wysiłki, ale również podróże, przemieszczanie się, otwieranie się na innych. Generalnie no, w porównaniu z tym poprzednim tygodniem, w którym gdzieś tam pogrążone byłyście w rozpaczach, które miały miejsce w waszej głowie, tak teraz, drogie strzelce, zdecydowana poprawa i uświadomienie sobie, co jest istotne, brnięcie do celu i właśnie poprzez tą waszą otwartość mają szansę te wszystkie demony, które siedziały wcześniej w waszej głowie, po prostu zniknąć. Więc bardzo fajny czas, czas sprzyjający również kreacji, waszym przedsięwzięciom artystycznym, pokazaniu umiejętności, również doskonały czas dla osób, które szukają innej pracy, nowej, lepszej. Takowa się pojawi i będzie się wiązała właśnie z pokazaniem swoich umiejętności, kompetencji i tego, co w was najlepsze. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym koziorożcom.
Paź monet. Drogie koziorożce, przede wszystkim energia tarota synchronizująca się z waszym jestestwem, z waszą energią, bo jest to energia ziemska. No i przy okazji pazia monet warto zainwestować w siebie, warto pójść na jakieś kursy, na studia, warto skupić się na własnym rozwoju. Również pokazuje się w tym tygodniu szansa dodatkowych zleceń, przepraszam, zleceń, które przyniosą wam jakiś profit, tak więc pieniążek będzie i generalnie dobry czas właśnie na to też, żeby coś związanego z tym uczeniem się, a może w waszym gronie jest ktoś po prostu młody, jakiś chłopak, byk, panna, koziorożec, który coś sensownego wam podpowie, albo od którego będzie zależało coś ważnego. No w każdym razie zdecydowanie to takie, ta, taka młoda, młodociana energia będzie wam towarzyszyła w tym tygodniu i zachęcam do tego, żeby wykorzystać ten czas właśnie na samorozwój i na wszystkie inicjatywy, które w jakiś sposób mogą się wam przysłużyć. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym wodnikom. Dziewiątka kielichów, pięknie, pięknie, wodniki, energia bliźniąt słonecznych wam sprzyja. Dziewiątka kielichów, karta spełnionych życzeń, karta zadowolenia, karta zachwytu, zachwytu nad życiem, nad tym, co się udało. E, marzenia są coraz bliżej, marzenia się manifestują, niektóre mniejsze, niektóre większe, ale będziecie właśnie czymś zachwycone, może czymś wzruszone, może ktoś wam coś powie takiego miłego, może usłyszycie jakieś ważne wyznanie, być może to wy będziecie właśnie takowe wyznanie czyniły. No w każdym razie jakieś wasze marzenie się w tym tygodniu spełnia. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym rybom. Piątka denarów. Drogie ryby, w tym tygodniu oszczędniej proszę żyć, bo pokazują się troszeczkę takie malutkie niedostatki, gdzieś tam się budżet może niekoniecznie stykać, ale to jeszcze nie jest nic takiego bardzo, bardzo, bardzo trudnego. Po prostu w tym tygodniu e, będziecie musiały bardziej zważać na wasze niedostatki, na budżet troszeczkę bardziej ograniczony, tak więc do sklepu z listą zakupów, po restauracjach się nie szwendać i będzie wszystko ok. Tak więc taki troszeczkę trudniejszy tydzień, jeżeli chodzi o finanse, ale tak poza tym to większych problemów ja nie widzę. Cóż dobrego nowy tydzień przyniesie zodiakalnym baranom.
Cesarzowa. Barany będą aktywne, barany będą zadowolone, płodność życia to takie, takie motto przewodnie tego tygodnia. Być może niektóre barany dowiedzą się o ciąży, upragnionej ciąży, wyczekiwanej ciąży. Być może niektóre barany będą starały się o to, żeby, żeby właśnie to dzieciątko pojawiło się na świecie. Doskonały czas zresztą to jest dla Was na to, więc jeżeli chcecie czynić takie starania, to jest to bardzo dobry na to tydzień. To również czas, w którym będziecie ogólnie rzecz ujmując płodni, płodne, więc jakieś pomysły, inicjatywy w pracy również. No generalnie będą projekty, sytuacje, okoliczności, które dla Was w sposób bezpośredni przełożą się właśnie na taką płodność, zadowolenie, więc korzystajcie z tego czasu, bo on jest dla Was bardzo, bardzo sprzyjający. I zostały nam zodiakalne byki. Cóż dobrego ten tydzień przyniesie zodiakalnym bykom. Rycerz buław, e, <clears throat> przepraszam, drogie byki, e, karta aktywności, e, karta, w której dużo się będzie działo. E, również mężczyzna w średnim wieku, lew, strzelec, baran może być tutaj istotny dla Was w tym tygodniu. Jeśli nie, to przede wszystkim Wy pokażecie się z tej perspektywy osoby, która dzierży buławę, jedzie śmiało naprzód na koniu, nie zważając na nic. Tak więc, drogie byki, przede wszystkim duży napływ energii, dużo sytuacji korzystnych dla Was i właśnie również dynamicznych. Dynamizm będzie charakteryzował ten tydzień tak naprawdę w każdych aspektach finansowych, towarzyskich, matrymonialnych, zdrowotnych. Zdrowotnie może też tutaj uważać na jakieś boleści brzucha, ewentualnie, bo gdzieś tam ja sobie zdaję sprawę z tego, że dla byków nadmiar bodźców sytuacji może być trochę stresujący, ale generalnie bardzo dobry tydzień, dużo się będzie działo i korzystajcie. Kochani, w ten sposób dotarliśmy do końca, ale zanim się z wami pożegnam, z okazji tego, że w tym tygodniu przypada piękne święto, Dzień Matki, dla wszystkich mam słuchających Ezomagii wylosuję kartę anielską. Tak więc proszę aniołki, co macie do przekazania dla wszystkich mam dla, na Dzień Matki, na ich piękne święto?
Słońce, pięknie, Archanioł Uriel. Pomyślny wynik, genialne nowe pomysły prowadzące do sukcesu. Zachowaj wiarę w siebie. Powiem tak, dla wielu, dla wielu mam to święto może być bardzo radosne, możecie być bardzo zaskoczone inicjatywami swoich dzieci, możecie być zaskoczone też tym, że może niektóre dzieci, które mm, niekoniecznie potrafiły otwarcie mówić o swoich uczuciach, tak teraz powiedzą, jak bardzo jesteście dla niej ważne. Ile znaczycie, jak bardzo dzieci was kochają, mimo tego, że czasami może są niepokorne, zadziorne, nie słuchają was tak do końca, czy po prostu mają niełatwe charaktery. W każdym razie <clears throat> to święto, ten dzień dla wszystkich mam będzie obfitował w błogosławieństwo Archanioła Uriela i będziecie bardzo miło wspominać ten dzień. Tak więc piękne słońce przed wami i w was. Więc ja wszystkim mamom z całego serca życzę najpiękniejszego czasu. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za wasz trud. Oczywiście przy okazji kieruję również życzenia do swojej kochanej mamy i do wszystkich tych mam, które są zarówno rodzonymi mamami, jak i, jak i tymi, które zdecydowały się przysposobić swoje dzieci. Generalnie pamiętajcie o tym, że macierzyństwo jest darem wyjątkowym i za wasz trud, za wasze serce, po prostu z całego serca życzę i dziękuję za to, że jesteście. I oby za wasz trud spotkało was samo dobro i wiele pozytywnych, magicznych momentów. Kochani, tym akcentem żegnam się z wami. Dziękuję za wysłuchanie tego czytania. Oczywiście zachęcam do mm, słuchania kolejnych, do śledzenia nas na YouTubie, na Facebooku. Z pewnością niespodzianek nie zabraknie.